Jesteśmy tu razem z moją współsiostrą, siostrą Marią Barbarą Krzyś, zakrystianką jasnogórską. Siostro, i o to powołanie szczególne w kościele chcę zapytać, jak siostra przeżywa tą misję zakrystianki i to na Jasnej Górze?
No wiadomo, że to jest bardzo wielka łaska. Przede wszystkim, że tu króluje nasza Matka Boża, Królowa Polski i to się czuje. I naprawdę to jest wielka łaska, wielkie zaangażowanie, wielka misja, bo wiadomo, że przyjeżdżają ludzie i kapłani.
Zaangażowanie, wielka misja.
No wiadomo, że teraz jest inaczej, trochę jest inaczej, bo przez tą pandemię jest trochę mniej kapłanów, chociaż zdarza się, że dość sporo przyjeżdża, ale znów mało jest na przykład z zagranicy, nie?
Pandemię. Mhm. Mhm.
No także no każdy chce przyjechać, pomodlić się. No wiadomo, że każdy ma różne sprawy, trudności, problemy, a gdzie <laughs> pójdziemy, jak nie do matki?
Jak nie do matki.
No.
No właśnie widzę, że siostra zamiast opowiadać o technicznych jakichś rzeczach, jak się składa alby, zaczęła od tego najważniejszego aspektu, czyli tego towarzyszenia i kapłanom, i pielgrzymom, którzy przychodzą do jasnogórskiej zakrystii w różnych sprawach, prawda?
Mhm.
I trzeba czasami im udzielić rady, pomocy, czasami powiedzieć dobre słowo, składając te ornaty jednocześnie.
No tak. I dużo, dużo na przykład jest telefonów, proszą o modlitwę, na przykład, żeby pomodlić się, no bo właśnie przez tą pandemię bardzo dużo ludzi no, cierpi w szpitalach i dużo jest no, takich rodzin, co są...
Takie szczególnie doświadczone.
Tak, tak.
A jeśli chodzi o taki techniczny wymiar, to znaczy na czym polega siostry praca? Siostra przychodzi do zakrystii i co?
No i przygotowujemy do mszy świętej, przygotowujemy ołtarze, zapalamy no, świece, no i później przygotowujemy do mszy świętej dla kapłanów.
U Matki Bożej, w Bazylice, gdzie jeszcze?
U Matki Bożej, tak, tak. No i na przykład boczne ołtarze też.
Mhm. Czyli Matka Boża Kodeńska, serce Pana Jezusa.
Kaplica różańcowa.
Mhm. A też. Mhm.
Też, no chyba najwięcej tam.
Mhm. Mhm. Zdarza się, że też młode osoby, młode dziewczyny przychodzą i pytają o powołanie?
Tak, tak, była taka, no taka była sytuacja właśnie taka. To było w Wielkim Tygodniu, żeśmy roznosiły kwiaty, no i taka panienka się modliła, Ania, dziewczyna młoda, i ona właśnie mówi, czy mogłaby pomóc? A ja mówię, bardzo chętnie. <laughs> I pomogła nam. No i wtedy siostra Agnieszka zaczęła mówić o naszym powołaniu, o naszej misji. Także no chyba bardzo dużo się dowiedziała. No i później przyjechała, zobaczyła, no ona myśli o powołaniu.
Zobaczymy, wszystko zobaczymy, jak Pan Bóg pokieruje jej losami.
Poniedziałek to taki szczególnie chyba pracowity czas dla zakrystianek, prawda?
Tak, bo jest czas sprzątania. Po zasłonięciu o 12 jest zasłonięcie i po zasłonięciu właśnie sprzątamy kaplicę Matki Bożej, ołtarze boczne, prezbiterium Matki Bożej, główny ołtarz Matki Bożej, wtedy kaplica jest zamknięta. No i wtedy właśnie jest sprzątanie. Panowie mundurowi mają taką maszynę, myją <laughs> całą kaplicę. No oczywiście nieraz jest też, że jest dezynfekcja.
Mhm.
Też jest, że ojciec kustosz też tam, no wiadomo, że tyle ludzi jest, to trzeba.
Mhm. Mhm. No właśnie, przygotowanie ołtarzy to jest i obrus, tak?
Tak,
I kwiaty podlać czasami trzeba.
tak, tak.
Mhm.
Obrusy, kwiaty, świeczki. Świeczki to na przykład olej, żeby wlać olej, bo to są na olej świeczki, to jest taki pan mundurowy, pan Krzysztof, który zawsze sprawdza, tam czuwa nad tym wszystkim.
Czy jest współpraca?
Tak.
No, tak patrzę czasami na siostry, że siostry są w sercu Kościoła, bo przecież przez zakrystię jasnogórską przewijają się wszyscy. Jeśli chodzi też o celebransów, o kapłanów, no to od Ojca Świętego <laughs> po właśnie kapłanów pracujących na parafiach.
Tak, na przykład bardzo mi to się podoba, na przykład tak, że wiadomo, że taka sytuacja jak maturzyści, nie? No to oczywiście przyjeżdża taka delegacja młodych ludzi, no i jest zawsze ksiądz biskup towarzyszy i właśnie się modli wtedy, no to jest piękne takie, że cała łączność z całą diecezją tych młodych, wszystko, no modli się za nich, o zdanie matury, o wszystkie potrzebne łaski.
Mhm. Siostro, a tutaj już jeden SMS przyszedł z pytaniem do nas akurat. Czy siostry modlą się za kapłanów specjalną modlitwą, czy modlitwa na różańcu, jak to jest? Proszę Państwa, mamy taki modlitewnik Rodziny Świętego Pawła, tam są różne modlitwy, mamy wspólne adoracje, każda z nas się modli półtorej godziny dziennie, oprócz brewiarza, oprócz mszy świętej, medytacji razem, no, to co wiadomo w każdym zgromadzeniu zakonnym. No, oczywiście możemy się modlić za kapłanów w różnej formie, także na różańcu. Niektóre z nas mają specjalne modlitwy. Siostra jak się modli zazwyczaj za kapłanów?
Przeważnie różańcem. Tym bardziej, że mamy tutaj adorację też na Jasnej Górze, w kaplicy Sakramentu Pokuty. To też jest taka nasza misja specjalna właśnie za kapłanów, a szczególnie za ojców i braci Paulinów i za pielgrzymów. Bo wiadomo, pielgrzymi też jak przychodzą, no to jak widzą siostry, to też proszą bardzo, błagają o modlitwę.
Za swoich no, córki, synów, dzieci. No mają różne, różne problemy, naprawdę różne trudności. Jak to w każdej rodzinie, myślę. No.
Tak, i siostry to dźwigają w swoich sercach i potem zanoszą na adorację.
Tak, tak, tak.
Zanosimy, <laughs> bo mówimy razem. Mamy w każdej naszej wspólnocie adorację Najświętszego Sakramentu non-stop. Zmieniamy się właśnie w tak zwanych turnusach, jak my to mówimy, w dzień i w nocy. A tutaj jakiś SMS przyszedł też od naszej słuchaczki. W naszej parafii 3 koła margaretek omadla naszego proboszcza. Jaki sztab modlitwy. Uważam, że obecna modlitwa za kapłanów i o nowe powołania jest potrzebą chwili. Zauważa to siostra?
Tak, tak, bardzo, bardzo. Bo wiadomo, że kapłani też bardzo potrzebują modlitwy. A jak ktoś nie będzie się za nich modlił, no wiadomo, że no różnie, różnie, różnie bywa, nie? No ale dobrze, jeżeli tak no, się źle mówi o kapłana, no to trzeba właśnie się modlić. Parafianie powinni się modlić za swoich duszpasterzy, kapłanów.
Mhm.
I wtedy na pewno jest inaczej.
Zresztą widać, że czasami przychodzą grupy do zakrystii i mówią, chcemy na przykład zamówić mszę świętą za proboszcza, albo przyszliśmy na mszę świętą, prawda, bo nasz proboszcz na przykład ma jubileusz.
Tak, tak, są takie parafie, że naprawdę dużo, dużo jest modlitw za kapłanów. I właśnie jak na przykład mają jubileusze, to też są parafianie, zamawiają mszę świętą, modlą się. Także to jest piękny, piękny taki zwyczaj, że nie zapominają.
Tak, ani w chorobie, ani w starości potem, bo prowadząc domy księży emerytów widzimy, jak ważna jest ta obecność do samego końca przy kapłanie.
Tak, tak. Mhm. Tak, tak.
Mhm.
No na pewno. I właśnie w czasie choroby, a szczególnie no chyba każdy potrzebuje, jak już jak tak zbliża się, no wiadomo, przejście, no to tym bardziej potrzeba modlitwy.
Przejście. Mhm. Obiecałam siostrze, że wypuszczę <laughs> siostrę kwadrans przed 12, bo właśnie jest sprzątanie, więc ostatnie pytanie. O siostry powołanie. Jak to się stało, że siostra poznała nasze zgromadzenie i właśnie usłyszała taki głos w sercu, żeby właśnie do nas dołączyć?
Ja to zawdzięczam wszystko Matce Bożej, bo chodziłam w pielgrzymce warszawskiej i nocowałam właśnie u naszych sióstr. No i tak się zaczęło. <laughs> I właśnie tutaj wtedy u Matki Bożej, tak sobie myślałam, o Jezu, jak ja bym chciała tutaj być u Matki Bożej. <laughs> No i Matka Boża na pewno tak spełniła, wzięła mnie.
No i spełniła.
No i jestem bardzo wdzięczna. Dziękuję.